Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach i mamy tutaj obliczyć. Do tego nam będzie potrzebna tabelka, którą znajdziecie w wybranych wzorach matematycznych, czyli w tych kartach maturalnych, ale zwróćcie uwagę, że nie ma tutaj kotangensa. My wiemy, że kotangens to odwrotność tangensa. Więc jak mamy odwrotność, to co tutaj jest zapisane, będzie odwrotnie. Nie istnieje, zrobimy kreskę, potem pierwiastek z 3, 1 i pierwiastek z 3 przez 3. Podpunkt A. 4 razy cosinus 60 stopni, czyli 1 druga, razy sinus 30 stopni, znowu 1 druga, odjąć cosinus 30 stopni razy sinus 60. To nam się wszystko skróci, będzie z tego jedynka. Pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to jest 3, 2 razy 2 to jest 4, zatem naszym wynikiem jest 1 czwarta. Podpunkt B. Kotangens 30 razy kotangens 45 dzielone na kotangens 60 razy tangens 45. Z nawiasu mamy po prostu pierwiastek z 3 przez 3. Dzielenie możemy zmienić na mnożenie i odwracamy. To nam się skraca i mamy trójkę. I C 18 razy sinus razy tangens 30 dzielimy na kosinusa 30 razy tangens 60. Tutaj nam się to skróci 1, 9, 1, 3, czyli z tego całego mamy 3 pierwiastki z 3. To nam się wymnaża. Zamieńmy to teraz sobie na mnożenie i odwrotność. To się skróci. Zatem mamy 2 pierwiastki z 3. Podpunkt D. 6 razy sinus 30, cosinus 45 kotangens 60. Dzielimy na kotangens 30 i sinus 45. Tutaj nam się nic nie skróci. To wszystko jest w mnożeniu ze sobą, więc nie musimy tam mieć nawiasu. Możemy sobie to poskracać. 1, 3, 1, 1. Zatem zostaje nam pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 3 to jest pierwiastek z 6 przez 2. Dzielimy na pierwiastek z 6 przez 2. To samo dzielone na to samo to jest po prostu 1. 12 razy tangens 60 odjąć cosinus 60 dzielimy na tangens 30 dodać cosinus 30. Ok. No i teraz, żeby nam się tutaj poskracały mianowniki, dwunastkę rozbijemy sobie na mnożenie 2 razy 6. I mamy 2, pierwszy nawias, razy drugi nawias. Wbijamy do pierwszego nawiasu tą dwójkę. I teraz to samo. To z tym się skróci, będzie 2 pierwiastki z 3. Z tym się skróci, będziemy mieć 3 pierwiastki z 3. W tym nawiasie nie zmienimy nic. A tutaj możemy zrobić, że mamy 5 pierwiastków z 3. To z tym to jest 10. Pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to jest 3. 10 razy 3 to jest 30. I odjąć 5 pierwiastków z 3. Podpunkt F. I mamy sinusa 45 stopni, dodać kotangensa 45 razy 6 razy sinus 60 Odjąć kotangens 30. No to w pierwszym nawiasie nic nie zrobimy. Przepisujemy go. W drugim poskracamy. To z tym będzie 1, tu 3, czyli mamy 3 pierwiastki z 3, odjąć pierwiastek z 3. No to będziemy mieć 2 pierwiastki z 3. Możemy usunąć nawias i wymnażamy. Dwójka z dwójką się skróci, pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 3 to jest pierwiastek z 6. No a z tego dodać 2 pierwiastki z 3. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba. I no i już.